Witamy na kanale Betclic, Amadeusz Ferrari, siema.
Witam.
Wyluzowany?
No kurwa, to czym tu się stresować? No dwa Oskarki, duża wypłata, popularność, fani, dupy, pieniądze, szybkie samochody, wiesz jak jest, kurwa, no to nie ma to tamto, no.
Geneza outfitu, szybkie wyjaśnienie.
Kurwa, ale dzisiaj się zdenerwowałem. Kupiłem sobie ten outfit, co nie?
Czyli nie wyluzowany. No.
I kupiłem sobie buty. I wyobraź sobie, że w hotelu otwieram te buty, a tam dwa prawe. Ty no, no nie. No kurwa, jak ja się zdenerwowałem, mówię, no tak się cieszyłem, że wiesz, kurwa, lubię się fajnie ubrać, lepiej się wtedy człowiek czuje, fajną stylówkę, w moim mniemaniu oczywiście fajną, a tu kurwa nie mam butów do nich. No ale na całe szczęście mój ojciec wcześniej zabrał dwie pary jakichś innych pantofli z domu i tak nie byłem zadowolony, bo czarne sobie kupiłem do tego, ale no ulżyło mi, nie? Ulżyło mi, bo no kurwa.
Nie no, hit, dwa prawe buty dostać to jest...
No, w PEK Cloppenburg w Warszawie kupiłem, no.
Antyreklama. Okej, mówiłeś między innymi o twoim życiu nastoletnim. Pierwszy raz chyba nawet o nim opowiadałeś. Mówiłeś, że miałeś z jednej strony łatwo, ale to się później przerodziło, że dość ciężko w dorosłym życiu. Mnie najbardziej zainspirował temat solówek, że ty przyszedłeś, miałeś 13 lat, przyszedłeś do gimnazjum, jedna solówka, za chwilę druga, trzecia, czwarta. Pamiętam, że Artur Szpilka prowadził sobie zeszyt z solówkami. Jak było u ciebie? Jak ty podchodziłeś do tego tematu?
Do pewnego wieku liczyłem, ale później ja miałem, słuchaj, nie chcę o tym mówić, bo tu nie ma się czym chwalić. U nas się ludziom nudzi i z nudów się napierdala innych ludzi. Po prostu tylko nie ma tak, że my chodzimy i bijemy, tylko małe miasto turystyczne, turyści przyjeżdżają, kozaczą się, szukają guza, jak szukają guza, to my im go dawaliśmy. To tak w skrócie. Jako dzieciak, jeśli chodzi o gimnazjum, to no, stary, wyobraź sobie, że ktoś ma mój charakter, nie? I jeszcze, kurwa, ma zajebistą dupę i jest ubrany dojebanie, no bo miałem, naprawdę, moi rodzice świetnie zarabiali z tamtych czasów. No to wkurwiałem wszystkich, tak? Naprawdę byłem giga wysportowanym gościem, jeśli chodzi o swój rocznik. Także w moim roczniku do mnie nie fikali, ale starsi ciągle się chcieli, bo starsi mieli łatwiej, a ja byłem mniejszy fizycznie od większości z nich, więc ja psychicznie przebrnąłem przez no, bójki z wiele lat starszymi, no bo potrafiłem naprawdę mieć 14-15 lat, bić się z dwudziestolatkami, więc i to nawet wyjść honorowo, solówka 1 na 1. Chociaż często się okazywało, że nie jest honorowo, jeśli mi coś szło, to znaczy to mnie na przykład z niego ściągnęli czy coś, więc Ludzie mogą mi wierzyć, ale nie muszą mi wierzyć, co nie? Bo ja zauważyłem, że jak w internecie opowiadasz o takich rzeczach, to się im wydaje niemożliwe, kurwa. Nie wiem. Tam skąd ja pochodzę, tak jest. Tak było przynajmniej. Nie ma, uważam, że nie ma się czym chwalić i uważam, że to jest głupie i w ogóle jakby ja na przykład teraz nie chcę się bić na ulicy i jakby ktoś się chciał bić, to biłbym się dopiero wtedy, jakbym musiał. Nie widzę żadnego sensu w biciu się na ulicy. Żadnych korzyści, mnóstwo minusów, a jeszcze można sobie spierdolić życie.
Ukształtowało to twój charakter?
No na pewno to wpłynęło na mój charakter. Pytanie, wiesz, no bardzo to wpłynęło. No człowieku, no kurwa, no bardzo to wpłynęło na mój charakter i to nie było tak, że... Bo z ludzi perspektywy to wydaje się... Powiem wam, jak ja to czułem. To nie było tak, że ja, kurwa, ale jestem twardy i idę się napierdalać w wieku 14 lat z 20-latkiem, tylko przestraszony byłem w środku do granic, kurwa, możliwości, ale i tak szedłem i się biłem.
Grałeś nieprzestraszonego.
Bo ja jestem wychowany, mój ojciec zawsze mi wpajał takie rzeczy jak honor i tak dalej, ale strasznie zraziłem się do słowa honor, jak zobaczyłem, że wszyscy dookoła nie mają honoru. Więc te wszystkie, kurwa, to wszystko, w co wierzyłem, w tych filmach, jak oglądałem tych bohaterów i tak dalej, to się okazało, że to mało istnieje w realnym życiu, więc trzeba się dostosować, no.
Drugi raz nie szedłbyś tą drogą? Uważasz, że mógłbyś być mądrzejszy i na przykład się wycofać nawet kiedy, nie wiem, byłaby to jakaś ujma na honorze?
Właśnie nie wiem, kurwa, nie wiem, nie potrafiłbym się wycofać, no nie potrafiłbym, żeby gość, którego w ogóle nie szanuję, kurwa, nie szanuję go, bo go nie znam, bo nie mam nic do niego, ale on ma do mnie problem o to, że nie wiem, że mam, kurwa, ładne ciuchy i zajebistą dziewczynę, a on niestety tak nie miał w domu. To nie jest tak, że ja coś do niego miałem, bo tak nie miał, ale oni często mieli coś do mnie za to i próbowali mnie dojeżdżać. Tylko a ja miałem zawsze taki charakter, że nie było gościa, którego spotkałem w swoim życiu, żebym mu nie odmówił, nie? Żebym mu nie odmówił. No, tak było. Mówię o czasach, jak byłem dzieciakiem, nie?
Tak.
Teraz już miałem kilka razy taką sytuację, że ktoś tam gdzieś tam zaczepił i jeszcze 2-3 lata temu bym mu wyjebał, a teraz sobie pomyślałem, a pierdol się, kurwa, balasie. I sobie poszedłem w swoją.
Wiemy, jak to jest w świecie show biznesu. Wiele znajomych, wiele ludzi, ojców sukcesu. Czy zdarzało się na przykład tak, że ludzie, z którymi miałeś dużo na pieńku w przeszłości, teraz, nie wiem, wypisywali do ciebie siema, Amadi, to ja, znamy się i tak dalej?
Stary, no na przykład mam takiego jednego typa, z którym chodziłem do przedszkola, nie? Cześć mi, kurwa, na siłownię idę, widzę go, patrzę, że się zbudował, a zawsze miałem go za lamusa, nie?
I byłem ciekawy i mówię, i wiesz, i tak się patrzę, żeby cześć mu powiedzieć. Kurwa, nawet nie, wiesz, wyjebane na mnie, co nie? Dobra, no, nie to nie, przecież ja się nie będę pucował. A na przykład teraz do mnie pisze, nie, że zapraszam na urodziny, stary, razem chodziliśmy do przedszkola.
Ale wtedy to było jeszcze przed fejmem, przed twoją sławą.
Tak, wiesz, tu nawet cześć mi nie chciał powiedzieć, a tutaj nagle na urodziny mnie zaprasza. Rozumiem, że jestem wtedy już teraz dla niego ciekawszą osobą, ale to było dla mnie takie coś, że pamiętam, że wiesz, że jakby jeszcze nie, że sobie pomyślałem, że ty jesteś dla mnie, kurwa, gościu skreślony, nie? Po prostu.
Dużo takich sytuacji miewasz?
Odzywają się ludzie, no odzywają się, ale też, kurczę, nie wiem, czy dużo mam takich, że mnie olewali? Nie wiem, bo ja nigdy nie ganiałem za ludźmi. Ja miałem swoją paczkę znajomych, ja się z nimi trzymałem, ja byłem bardzo, ja do dzisiaj jestem bardzo niedostępny do ludzi. Zobacz, ja się nie koleguję z innymi influencerami, ja myślę, żeby nie chcieli? Kurwa, oczywiście, że dużo jest influencerów, tylko ja jestem taki, kurwa, dziwny, no.
Wiesz, jak jest w świecie influencerów w ogóle, nie?
Zdystansowany jestem. I nigdy nie widziałem też sensu i nie mam manii włażenia komuś w dupę, ani podlizywania się, ale łatwiej się otwieram na ludzi, którzy są do mnie pozytywnie nastawieni. Jak widzę, że ktoś mnie szczerze lubi, no to ja też go bardziej lubię, łatwiej go wtedy wpuszczam do swojego środowiska, niż jak widzę, że to jest takie przez pryzmat liczb, nie?
Przed nami jeszcze ważenie, gala, będzie o czym rozmawiać. Dzięki, Amadi.
Dzięki.
Pozdróweczki.